Myślisz, że znasz swojego kota? W końcu mieszka z tobą, śpi obok, patrzy ci w oczy, mruczy. Wydaje ci się, że rozumiesz, czego potrzebuje i co czuje. Ale prawda jest taka, że ogromna część ludzi wierzy w rzeczy o kotach, które są zwyczajnie nieprawdziwe. A co gorsza, te mity potrafią naprawdę szkodzić. Cicho, powoli, każdego dnia. Dzisiaj obalę najbardziej znane mity o kotach, takie, które słyszałeś setki razy i możliwe, że w niektóre z nich nadal wierzysz. I teraz bardzo ważna rzecz. Ten film nie jest po to, żeby kogokolwiek atakować. Jest po to, żebyś po jego obejrzeniu mógł powiedzieć jedno. Teraz wiem więcej i mój kot będzie miał lepiej. I jeśli chcesz częściej oglądać takie filmy, to w tym momencie możesz zostawić subskrypcję. A teraz zaczynamy. Mit pierwszy. Koty to samotniki i nie potrzebują nikogo. Koty rzeczywiście są inne niż psy i w zupełnie inny sposób okazują swoje emocje, bo nie skaczą z radości na widok opiekuna, nie domagają się ciągłego kontaktu i nie okazują przywiązania w tak bezpośredni sposób, ale to wcale nie oznacza, że nie potrzebują relacji, bliskości i obecności drugiej istoty. W naturze dzikie koty bardzo często żyją w koloniach, tworzą grupy, rozpoznają się nawzajem, współdzielą teren, czuwają przy młodych i funkcjonują w strukturach społecznych, które wcale nie przypominają samotniczego trybu życia, jaki tak często im się przypisuje. Domowy kot również buduje więzi, tylko robi to subtelniej, ciszej i w sposób, który łatwo przeoczyć, jeśli nie wie się, na co zwracać uwagę, bo dla kota obecność oznacza często coś zupełnie innego niż dla człowieka. Jeśli twój kot śpi w tym samym pokoju co ty, siada niedaleko, obserwuje cię z drugiego końca kanapy, chodzi za tobą między pomieszczeniami albo układa się tam, gdzie właśnie przebywasz, to są właśnie sygnały przywiązania i potrzeby bycia blisko, nawet jeśli nie domaga się głaskania czy zabawy. Problem zaczyna się wtedy, gdy człowiek wychodzi z domu na długie godziny, zostawia kota samego od rana do wieczora, często bez zabawy, bez stymulacji, bez kontaktu, a w głowie powtarza sobie, że przecież to kot, on lubi być sam i poradzi sobie bez problemu. Tylko że kot nie powie wprost, że jest samotny, nie zapłacze, nie zaprotestuje i nie zacznie się domagać uwagi w sposób, który jednoznacznie skojarzymy z samotnością, bo u kota ten stan objawia się zupełnie inaczej. Samotny kot bardzo często po prostu zaczyna gasnąć, może więcej spać, tracić zainteresowanie zabawą, jeść zbyt dużo albo zbyt mało, stać się nerwowy, nadpobudliwy, zacząć niszczyć przedmioty albo załatwiać się poza kuwetą, a wtedy bardzo często słyszy się, że robi to na złość, że jest złośliwy albo że stał się problemowy. Tymczasem to nie jest złośliwość, tylko forma wołania o uwagę i kontakt w jedyny sposób, jaki ten kot zna. Koty potrafią bardzo silnie przywiązywać się do jednej osoby. Potrafią tęsknić, przeżywać stres separacyjny i bardzo źle reagować na nagłe zmiany w obecności opiekuna. Są też takie, które po wyjeździe właściciela na kilka dni przestają jeść, szukają człowieka po całym domu lub wyraźnie tracą energię i chęć do czegokolwiek. Ten mit wciąż jednak funkcjonuje bardzo mocno i dalej słyszy się, że kot to samotnik, który nikogo nie potrzebuje.
I warto tu powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Nie każdy kot od razu nadaje się do życia z drugim kotem i nie każdy zaakceptuje nowego towarzysza, ale każdy kot potrzebuje relacji, choćby tylko z jednym człowiekiem. Potrzebuje rutyny, rozmowy, bodźców, zabawy i poczucia, że jest zauważony. Nie jako element wyposażenia mieszkania, ale jako żywe stworzenie, które czuje, reaguje i buduje więź. Mit drugi. Kot zawsze spada na cztery łapy. Od lat powtarza się, że kot jest tak zwinny i tak dobrze przystosowany do życia na wysokościach, że w każdej sytuacji wyląduje bezpiecznie na czterech łapach. Wiele osób traktuje to jako fakt i przez to bagatelizuje zagrożenia związane z otwartymi oknami, balkonami czy nawet zwykłym parapetem, bo skoro kot ma swój słynny odruch prostowania ciała w powietrzu, to przecież nic mu się nie stanie. W rzeczywistości jest to jeden z najbardziej mylących i niebezpiecznych mitów, bo kot faktycznie potrafi odwrócić ciało podczas spadania, ale ten mechanizm nie działa w każdej sytuacji i na każdej wysokości. Kot potrzebuje czasu, by ustawić się w powietrzu, a jeśli upadek następuje zbyt gwałtownie, zbyt nisko albo w wyniku nagłego poślizgnięcia, to nie ma możliwości, by odpowiednio przygotował ciało do lądowania. Wypadki zdarzają się dużo częściej, niż większość opiekunów przypuszcza. Kot wychyla się za ptakiem, próbuje złapać owada, traci równowagę na śliskiej powierzchni albo porusza się zbyt pewnie po balkonie, który wydaje mu się bezpieczny. Upadek nie musi być wysoki, by był groźny. Koty bardzo często doznają poważnych urazów, także z niewielkich wysokości, bo ciało nie zdąża wtedy odpowiednio się obrócić. Złamania łap, uszkodzenia miednicy, obrażenia klatki piersiowej i płuc, a także urazy wewnętrzne to jedne z najczęstszych skutków takich zdarzeń. Problem polega na tym, że wiele z nich nie ujawnia się od razu. Kot po upadku może wyglądać zupełnie normalnie, próbować chodzić, a nawet zachowywać się spokojnie, podczas gdy w jego organizmie rozwija się wstrząs albo krwawienie wewnętrzne. Ten mit jest tak silny, że wielu opiekunów przez lata żyje w przekonaniu, że ich kot jest ostrożny i że nic mu nie grozi, bo przecież dotychczas nigdy nie spadł. Tymczasem każdego roku weterynarze przyjmują mnóstwo kotów po upadkach z okien i balkonów, zwłaszcza wiosną i latem, kiedy koty stają się bardziej aktywne i bardziej skłonne do polowania na wszystko, co się porusza. Warto pamiętać, że kot, nawet jeśli jest niezwykle sprawny i szybki, nie jest niezniszczalny. Jego ciało jest stworzone do skakania i biegania, ale nie do amortyzowania nagłego, niekontrolowanego uderzenia o twarde podłoże. Otwieranie okien bez zabezpieczeń może prowadzić do tragedii, której można było łatwo zapobiec. Koty nie zawsze spadają na cztery łapy i nie zawsze są w stanie ochronić się przed skutkami upadku. Dlatego tak ważne jest, aby opiekunowie wiedzieli, że ten mit nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, a zabezpieczone okna i balkon to nie przesada, tylko podstawowy element troski o życie i zdrowie kota.
Mit trzeci. Mleko jest dobre dla kota. Wiele osób wciąż wierzy, że mleko to naturalny i dobry napój dla kota, bo od lat pokazuje się koty pijące mleko w filmach, bajkach i reklamach, przez co ten obraz tak mocno utrwalił się w świadomości ludzi, że miska mleka wydaje się czymś zupełnie normalnym i bezpiecznym. W rzeczywistości zdecydowana większość dorosłych kotów nie trawi laktozy, bo wraz z wiekiem ich organizm przestaje produkować odpowiednie ilości enzymu potrzebnego do jej rozkładu. W efekcie mleko zamiast być przyjemnością staje się dla kota obciążeniem dla układu pokarmowego. Po wypiciu mleka bardzo często pojawiają się bóle brzucha, wzdęcia i biegunka, które mogą prowadzić do odwodnienia i ogólnego osłabienia. Co gorsza, reakcja nie zawsze jest natychmiastowa, więc wielu opiekunów w ogóle nie łączy problemów zdrowotnych swojego kota z mlekiem. Problem polega też na tym, że koty lubią smak mleka i chętnie po nie sięgają, nawet jeśli ich organizm źle na nie reaguje. To sprawia, że opiekun utwierdza się w przekonaniu, że wszystko jest w porządku, a mleko bywa podawane regularnie, mimo że kot przez cały ten czas zmaga się z dyskomfortem. Mleko nie jest kotu do niczego potrzebne i nie wnosi do jego diety niczego, czego nie można by dostarczyć w bezpieczniejszy sposób. Nie zastępuje wody, nie jest elementem naturalnego żywienia dorosłego kota i nie przynosi żadnych realnych korzyści zdrowotnych. Ten mit wciąż jednak funkcjonuje bardzo silnie i przez to wiele kotów regularnie doświadcza problemów trawiennych, których można by łatwo uniknąć, po prostu rezygnując z mleka w ich diecie. Mit czwarty. Kot mruczy tylko jak jest szczęśliwy. Bardzo wiele osób jest przekonanych, że jeśli kot mruczy, to na pewno czuje się dobrze, jest spokojny, zrelaksowany i szczęśliwy, a sam dźwięk mruczenia kojarzy się wyłącznie z bezpieczeństwem, bliskością i przyjemnością. Ten obraz jest tak mocno zakorzeniony w świadomości ludzi, że dla wielu opiekunów mruczenie stało się prostym sygnałem mówiącym wszystko jest w porządku. Rzeczywiście, bardzo często kot mruczy wtedy, gdy jest mu dobrze, gdy leży obok opiekuna, jest głaskany, czuje się bezpiecznie we własnym otoczeniu i przeżywa momenty spokoju. W takich sytuacjach mruczenie pełni rolę sygnału zadowolenia i budowania więzi. Problem w tym, że nie jest to jedyna funkcja tego dźwięku. Mruczenie jest również mechanizmem samouspokajania, który kot wykorzystuje w sytuacjach trudnych, stresujących i niekomfortowych. Oznacza to, że ten sam dźwięk, który słyszymy podczas głaskania, może pojawiać się także wtedy, gdy kot odczuwa silny stres, niepokój, a nawet ból. Organizm kota wykorzystuje mruczenie do obniżania napięcia, regulowania oddechu i uspokajania układu nerwowego. Właśnie dlatego zdarza się, że kot mruczy u weterynarza w trakcie badania, w czasie choroby, po urazie albo w sytuacji, w której jest wyraźnie przestraszony. W takich momentach mruczenie nie oznacza radości ani komfortu, lecz jest próbą poradzenia sobie z przeciążeniem emocjonalnym lub fizycznym.
Nie każdy kot reaguje w ten sam sposób. Jedne koty w bólu milkną, chowają się i wycofują, inne stają się agresywne, a jeszcze inne właśnie zaczynają intensywnie mruczeć. Dlatego nie można zakładać, że mruczenie zawsze oznacza to samo, bo u różnych zwierząt może pełnić zupełnie inną funkcję. Ten mit bywa szczególnie niebezpieczny, ponieważ wielu opiekunów ignoruje niepokojące objawy, uznając, że skoro kot mruczy, to na pewno nic poważnego mu nie dolega. Tymczasem kot może jednocześnie mruczeć i cierpieć, a jego organizm może wysyłać bardzo subtelne sygnały ostrzegawcze, które łatwo przeoczyć, jeśli całą uwagę skupia się tylko na tym jednym dźwięku. Dlatego zamiast interpretować mruczenie w oderwaniu od reszty zachowań, zawsze warto patrzeć na całego kota. Na to, czy normalnie je, czy porusza się bez bólu, czy reaguje na dotyk, czy zachowuje swoją codzienną rutynę i czy nie pojawia się apatia, wycofanie albo nagłe zmiany w zachowaniu. Mruczenie nie jest więc jednoznacznym sygnałem szczęścia. Może oznaczać zadowolenie, ale równie dobrze może być próbą poradzenia sobie z bólem, stresem lub lękiem. I właśnie dlatego ten mit jest tak mylący, bo uczy nas patrzeć na kota przez pryzmat jednej reakcji, zamiast obserwować cały obraz jego zachowania. Kot, który mruczy, nie zawsze mówi, że jest mu dobrze, czasem mówi tylko, że próbuje przetrwać trudny moment. Mit piąty. Kot robi na złość i potrafi się mścić. Bardzo wiele osób wierzy, że jeśli kot zaczyna załatwiać się poza kuwetą, drapie meble, zrzuca przedmioty ze stołu albo zachowuje się inaczej niż zwykle, to robi to na złość, mści się albo próbuje w ten sposób ukarać opiekuna za coś, co mu się nie spodobało. Ten mit jest niezwykle powszechny i niestety bardzo krzywdzący dla kotów. W rzeczywistości kot nie działa w taki sposób jak człowiek i nie kieruje się chęcią zemsty ani karania kogokolwiek. Kot nie planuje odwetu, nie analizuje sytuacji w kategoriach urazy i nie ma potrzeby dokuczania drugiej osobie dla samej satysfakcji. Jego zachowania zawsze wynikają z emocji, instynktu, stresu, bólu albo problemów, z którymi nie potrafi sobie poradzić w inny sposób. Gdy kot nagle zaczyna sikać poza kuwetą, bardzo często jest to sygnał problemów zdrowotnych, takich jak choroby pęcherza, stany zapalne, ból przy oddawaniu moczu albo silny stres. Dla kota kuweta przestaje być wtedy miejscem bezpiecznym, bo kojarzy się z nieprzyjemnym doświadczeniem, więc szuka innego miejsca, które w jego odczuciu będzie mniej bolesne. Podobnie jest z niszczeniem przedmiotów, zrzucaniem rzeczy ze stołu czy nadmiernym drapaniem. Te zachowania bardzo często wynikają z frustracji, nudy, nadmiaru niewykorzystanej energii albo braku odpowiedniej stymulacji. Kot nie robi tego po to, by zdenerwować opiekuna, lecz dlatego, że jego potrzeby nie są w danej chwili zaspokojone. Zdarza się również, że kot zmienia swoje zachowanie po przeprowadzce, remoncie, pojawieniu się nowego domownika, innego zwierzęcia albo po zmianie codziennej rutyny. Dla kota są to ogromne źródła stresu, które mogą prowadzić do zachowań, które człowiek błędnie interpretuje jako złośliwość.
Ten mit bywa szczególnie groźny, bo prowadzi do karania kota za coś, na co nie ma on realnego wpływu. Krzyk, odganianie, kara czy zamykanie w innym pomieszczeniu nie rozwiązują problemu, a jedynie pogłębiają stres i lęk, przez co zachowanie często jeszcze się nasila. Kot nie mści się i nie robi rzeczy na złość. On zawsze coś komunikuje. Może mówić o bólu, o strachu, o frustracji, o nudzie albo o tym, że jego środowisko przestało być dla niego bezpieczne. I dopiero zrozumienie tej przyczyny pozwala naprawdę pomóc zwierzęciu, zamiast traktować je jak istotę działającą z premedytacją. To właśnie dlatego ten mit jest tak szkodliwy, bo zamiast szukać źródła problemu w zdrowiu, emocjach i otoczeniu kota, wiele osób przypisuje mu ludzkie intencje, których on po prostu nie posiada. Mit szósty. Kot nie potrzebuje zabawy. Wiele osób uważa, że kot to zwierzę, które samo potrafi zająć się sobą, przesypia większość dnia i nie potrzebuje żadnej szczególnej aktywności, bo przecież nie jest psem i nie trzeba z nim wychodzić na spacery ani się nim zajmować w taki sposób. Ten mit jest bardzo wygodny, ale niestety bardzo szkodliwy. W rzeczywistości kot, nawet ten spokojny i domowy, ma w sobie silny instynkt łowiecki, który potrzebuje ujścia. Polowanie, tropienie, gonienie i chwytanie to dla kota naturalne zachowania, których nie da się całkowicie wyłączyć tylko dlatego, że mieszka w czterech ścianach. Jeśli kot nie ma możliwości rozładowania tej potrzeby poprzez zabawę, zaczyna szukać sobie innych form aktywności. Brak zabawy bardzo często prowadzi do nudy, frustracji i napięcia, które mogą objawiać się w różny sposób. Jeden kot stanie się apatyczny i wycofany, drugi zacznie nadmiernie miauczeć, trzeci będzie niszczył przedmioty, drapał meble albo zrzucał rzeczy z półek. Dla opiekuna są to zachowania problemowe, dla kota są one jedyną formą rozładowania niewykorzystanej energii. Wiele osób myśli, że skoro kot śpi kilkanaście godzin dziennie, to znaczy, że nie potrzebuje ruchu. Tymczasem sen u kota jest często przeplatany krótkimi okresami intensywnej aktywności, które w naturalnych warunkach byłyby wypełnione polowaniem. W domu tę rolę powinna przejmować zabawa, która pozwala kotu zachować równowagę psychiczną i fizyczną. Brak regularnej zabawy wpływa nie tylko na zachowanie, ale także na zdrowie. Kot, który się nie rusza, łatwiej tyje, ma słabsze mięśnie, gorszą kondycję i jest bardziej podatny na choroby. Dodatkowo nuda i brak bodźców mogą prowadzić do przewlekłego stresu, który również odbija się na organizmie. Zabawa nie jest więc dla kota fanaberią ani dodatkiem, lecz jedną z jego podstawowych potrzeb. I właśnie dlatego przekonanie, że kot jej nie potrzebuje, jest kolejnym mitem, który sprawia, że wiele zwierząt żyje w stanie ciągłego niedoboru ruchu, bodźców i naturalnych zachowań. Mit siódmy. Koty lubią być noszone. Wiele osób jest przekonanych, że koty tak naprawdę lubią być noszone na rękach, tylko udają, że im się to nie podoba, bo są uparte, niezależne albo chcą postawić na swoim.
Gdy kot się wyrywa, szarpie, napina ciało albo próbuje uciekać, często słyszy się, że on po prostu marudzi, a przecież po chwili i tak się uspokoi. W rzeczywistości noszenie kota jest dla wielu z nich sytuacją bardzo stresującą. Kot traci wtedy kontrolę nad swoim ciałem, nie może swobodnie uciec, nie ma oparcia pod łapami i znajduje się w położeniu, które w jego instynkcie oznacza zagrożenie. Dla kota brak kontroli nad ruchem to jedna z najmniej komfortowych sytuacji. Niektóre koty rzeczywiście tolerują noszenie, a nawet potrafią się do niego przyzwyczaić, ale tolerancja nie zawsze oznacza przyjemność. Część kotów po prostu zamiera, napina mięśnie i czeka, aż to się skończy, bo wie, że nie ma innego wyjścia. Z zewnątrz wygląda to jak spokój, a w środku często jest to czysty stres. Koty są zwierzętami, które bardzo mocno cenią sobie możliwość decydowania o dystansie. Same wybierają, kiedy podejść, kiedy odejść, kiedy pozwolić na dotyk, a kiedy go przerwać. Noszenie odbiera im tę możliwość i zmusza do pozostania w sytuacji, na którą nie zawsze mają ochotę. Wielu opiekunów bierze kota na ręce z miłości, z chęci przytulenia albo z potrzeby bliskości, ale zapomina, że kot okazuje uczucia w zupełnie inny sposób niż człowiek. Dla niego bliskością może być leżenie obok, ocieranie się, podążanie za opiekunem po domu albo spanie w tym samym pomieszczeniu, a niekoniecznie podnoszenie i przytrzymywanie. Ten mit sprawia, że wiele kotów jest regularnie stawianych w sytuacjach, które są dla nich bardzo nieprzyjemne, choć opiekunowie są przekonani, że robią im tym samym przyjemność. Tymczasem szacunek do kocich granic jest jedną z najważniejszych rzeczy w budowaniu dobrej i spokojnej relacji. Mit ósmy. Małych kociąt nie wolno dotykać, bo matka je odrzuci. Bardzo wiele osób wierzy, że jeśli człowiek dotknie nowonarodzone kocięta, to matka natychmiast je odrzuci, przestanie karmić albo nawet je porzuci. Dlatego wokół gniazda tworzy się całkowita strefa zakazu, w której nikt nie powinien się pojawiać. Ten mit jest przekazywany z pokolenia na pokolenie i sprawia, że ludzie często boją się jakiejkolwiek ingerencji. W rzeczywistości zdrowa kocia matka nie odrzuca kociąt tylko dlatego, że człowiek ich dotknął. Kotka rozpoznaje swoje młode po zapachu, głosie i instynkcie, a zapach człowieka sam w sobie nie jest powodem porzucenia miotu. Znacznie większe znaczenie dla jej zachowania mają stres, poczucie zagrożenia, hałas, obecność innych zwierząt i brak bezpiecznych warunków. Problem polega na tym, że ten mit sprawia, iż ludzie często nie reagują nawet wtedy, gdy kocięta są wyraźnie wychłodzone, osłabione albo znajduje się z nimi coś niepokojącego. Z obawy przed odrzuceniem młodych człowiek nie sprawdza, czy wszystkie oddychają, czy mają dostęp do sutków, czy nie zostały przygniecione lub odsunięte przez rodzeństwo. Tymczasem właśnie w pierwszych dniach życia kocięta są najbardziej bezbronne i to wtedy pomoc człowieka bywa kluczowa. Delikatne sprawdzenie ich stanu, upewnienie się, że są ciepłe, że każda ma możliwość ssania i że żadne nie słabnie, może dosłownie zadecydować o ich przeżyciu. Oczywiście nie chodzi o ciągłe dotykanie, przenoszenie i niepokojenie miotu bez powodu, bo to rzeczywiście może wprowadzać kotkę w stres i poczucie zagrożenia.
Kluczowe jest zachowanie spokoju, delikatności i rozsądku, a nie całkowite unikanie kontaktu wynikające wyłącznie z lęku przed mitem. Zdarzają się sytuacje, w których kocia matka rzeczywiście porzuca młode, ale przyczyną są wtedy najczęściej silny stres, choroba, brak pokarmu, ból poporodowy albo zagrożenie w środowisku, a nie sam fakt, że człowiek dotknął kociąt czystymi rękami. Ten mit jest szczególnie niebezpieczny, bo sprawia, że ludzie boją się reagować nawet wtedy, gdy reakcja mogłaby uratować życie. Mit dziewiąty. Kocimiętka działa na wszystkie koty. Bardzo wiele osób jest przekonanych, że kocimiętka działa na każdego kota bez wyjątku i że każdy kot po jej zapachu zacznie się tarzać, ocierać, przewracać i zachowywać w charakterystyczny, pobudzony sposób. Dla wielu opiekunów brak reakcji na kocimiętkę bywa wręcz powodem do zdziwienia albo niepokoju. W rzeczywistości kocimiętka wcale nie działa na wszystkie koty. Reakcja na nią jest uwarunkowana genetycznie i dotyczy jedynie części populacji. Szacuje się, że reaguje na nią tylko około połowa do 2/3 kotów, a reszta może nie reagować w ogóle, co jest całkowicie normalne i nie oznacza żadnych problemów zdrowotnych. Co więcej, kocięta bardzo często w ogóle nie wykazują zainteresowania kocimiętką, a pierwsza reakcja może pojawić się dopiero w wieku kilku miesięcy, kiedy układ nerwowy zaczyna dojrzewać. U części kotów reakcja rozwija się z czasem, a u innych nie pojawia się nigdy, mimo że są w pełni zdrowe i aktywne. Brak reakcji na kocimiętkę nie oznacza, że coś jest z kotem nie tak. Nie świadczy o jego emocjach, inteligencji ani relacji z opiekunem. To po prostu kwestia wrodzonej wrażliwości na konkretny zapach, a nie cecha, którą można w jakikolwiek sposób wytrenować. Nawet u tych kotów, które reagują na kocimiętkę, intensywność zachowania może być bardzo różna. Jedne wpadają w krótką euforię, inne stają się spokojniejsze, a są też takie, które reagują tylko przez chwilę i szybko tracą zainteresowanie. Po takiej reakcji kot zwykle uodparnia się na działanie kocimiętki na jakiś czas i przez kolejne kilkadziesiąt minut w ogóle na nią nie reaguje. Ten mit sprawia, że wielu opiekunów próbuje podawać kocimiętkę na siłę, sądząc, że skoro kot nie reaguje, to trzeba zwiększyć ilość albo częstotliwość. Tymczasem brak reakcji jest po prostu naturalną cechą danego kota i nie ma sensu próbować jej wywoływać na siłę. Kocimiętka nie jest więc uniwersalnym bodźcem, który działa na wszystkie koty. Dla jednych będzie źródłem krótkiej ekscytacji, dla innych pozostanie zupełnie obojętna. I żadna z tych reakcji nie jest ani lepsza, ani gorsza, po prostu są różne. Mit dziesiąty. Kot może jeść to samo co człowiek. Wiele osób jest przekonanych, że skoro kot tak chętnie interesuje się tym, co człowiek ma na talerzu, to znaczy, że może jeść dokładnie to samo, tylko w mniejszych ilościach. Kawałek mięsa z obiadu, kęs kanapki, odrobina makaronu z sosem albo coś z patelni często ląduje w kociej misce z myślą, że przecież to tylko drobna przekąska. Problem polega na tym, że to, co dla człowieka jest zwyczajnym jedzeniem, dla kota bardzo często jest ciężko strawne, drażniące albo wręcz toksyczne. Przyprawy, sól, cebula, czosnek, sosy, tłuszcze, a nawet niektóre mięsa przygotowane w kuchni mogą poważnie obciążyć koci organizm, mimo że kot zje je z ogromnym apetytem.
Kot nie wybiera jedzenia pod kątem tego, co jest dla niego zdrowe, tylko reaguje na zapach, konsystencję i ciekawość. Jeśli coś ładnie pachnie, porusza się na talerzu albo jest ciepłe, to dla kota od razu staje się interesujące. To jednak nie ma nic wspólnego z bezpieczeństwem żywieniowym. Wielu opiekunów śmieje się, że ich kot zawsze poluje na ich jedzenie, że kradnie z talerza i że najlepiej smakuje mu to, czego nie wolno. I w tej obserwacji jest bardzo dużo prawdy, bo zakazane smaki często pachną najsilniej i najbardziej intrygująco, ale to właśnie one bywają dla kota najbardziej szkodliwe. Część problemów po takim jedzeniu pojawia się od razu w postaci bólu brzucha, biegunki, wymiotów czy osłabienia, a część rozwija się powoli i bez wyraźnych objawów. Właśnie dlatego tak wiele osób przez długi czas nie łączy problemów zdrowotnych kota z tym, co od czasu do czasu trafiało do jego pyska z ludzkiego talerza. Kot nie jest małym człowiekiem i jego organizm działa według zupełnie innych zasad. To, że coś jest dla nas smaczne i bezpieczne, nie oznacza, że będzie takie samo dla kota. I właśnie ten mit sprawia, że z dobrych intencji bardzo łatwo zrobić kotu realną krzywdę. Jeśli ktoś chce dokładnie zobaczyć, które produkty z ludzkiej kuchni są dla kotów szczególnie szkodliwe, to na kanale czeka osobny film o 13 niebezpiecznych produktach, które bardzo często pojawiają się na naszych talerzach, a kompletnie nie powinny trafiać do kociej miski. Kot może wyglądać na wielkiego smakosza, ale to nie znaczy, że wie, co jest dla niego dobre. Czasem najlepszą troską jest po prostu nie dzielić się z nim tym, co jemy sami. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw komentarz o treści kocimiętka. A jeśli lubisz takie treści, zasubskrybuj Czworonogi.